<clears throat> Próba mikrofonu, raz, dwa, trzy. Siemano, w nowym filmie. Dziś jestem bardzo smutny, gdyż osoba o niku Dżapsta aka Cweluch zwyzywała mnie na moim serwerze Discord. Nie no, żartuję, nie jestem smutny. Dziś pokażę wam, jaką osobą jest Dżapsta aka Stefan Games i te inne jego niki, więc zapraszam do oglądania.
Rozjebałeś się, kurwo, jak najgorsza chujoza. Na twym gardle obioza, niech cię skarci dłoń Boża. Jednak zanim to zrobi, ostrza ludzi poznasz, kiedy na ulicy ciężkiego urazu doznasz. Chciałeś postrach siać, w grubą ferajnę wzięty ciągle.
Także na wstępie tego filmu wiem, że Stefan będziesz go od razu oglądał i komentował jakimiś tam swoimi komentarzami, że to moja wina, że ja rozmawiałem ze Szlemkiem i że to ja niby się do ciebie pruję. Jeśli to ty sprułeś się do mnie pierwszy w mniej niż 10 minut po wbiciu Szlemka na voice chat, że niby coś na ciebie knuje, że cię obgaduje za plecami, a ja z nim tylko grałem w CSK, także nie wiem, o co ci chodziło wtedy, chciałem to z tobą wczoraj wyjaśnić, ale jak widzę, się nie dało, bo zacząłeś wyzywać na czacie. Zadałem ci proste pytanie, czemu się Cory w to miesza, gdyż po jakiejś minucie nawet, jak wbiłem na serwer w MTA, to zacząłeś mi pisać, że Cory mówi, że jestem zdrajcą narodu, a na czacie, na serwerze moim Cory napisał, że czegoś takiego nie było i ma w to wyjebane, także no nie wiem, próbujesz się na kogoś rozpierdalać na siłę, a on nawet tego nie mówił? Gadałeś, że na voice czacie nie da się ze mną nic wyjaśniać, jeśli z normalnego punktu widzenia mnie olewałeś. Jak z tobą rozmawiałem, siedziałeś cicho, a jak wyszłeś, to nagle taki rozgadany się zrobiłeś na kanale tekstowym, także nie wiem, co z tobą jest, gościu, nie tak. No ale w sumie jak sam sobie ciśniesz w swoich rapowych tekstach, no to co tu dużo mówić, nie? W ostatniej wiadomości napisałeś, uwaga, cytuję, nie będę z takimi patologicznymi osobami gadał, koniec cytatu. Jeśli to ty dostałeś 3 permy w MTA za wyzywanie serwera lub administrację, bo nie umiałeś napisać skargi na gracza lub wyzwałeś graczy w grze. Na koniec tego krótkiego filmu nie liczę na żadne przeprosiny tej osoby, też więcej filmów o niej nie będę robił, gdyż nie chcę mu podbijać ega, bo jest już i tak wystarczająco duże, uważa się za osobę sławną, a już nikt prawie o nim nie pamięta. Także jedynie co chciałbym po tym filmie zrobić, to wyjaśnić sobie na spokojnie tą sprawę i zakończyć znajomość z tą osobą w cywilizowany sposób. No i to by było na tyle. Siema.
Kapuś, kapuś, inaczej 60. Bez skrupułów, sprzeda najlepszego ziomka. Kapuś, kapuś, jebana ściera. Grał gangstera, dziś ma status frajera. Kapuś, kapuś, inaczej 60. Bez skrupułów.